Siemano, z tej strony Elfo, a mm, dzisiaj zrobimy super rzecz, ponieważ... Y, czekajcie, dobra, dzisiaj zrobimy super rzecz, ponieważ y, nie wiem, czy widzieliście, dokończyłem ogólnie tą tutaj bazę i zobaczcie, tutaj jest w diaksach, ten pokój mi się najbardziej podoba. Zrobiłem takie małe pokoje, bo wiedziałem, że większych nie będę w stanie i dachów nie robiłem, bo po prostu mi szkoda diaksów. Łodzie to rozwaliłem. Strasznie mi laguje. Jak zwykle, gdy nagrywam, nie? Tak to naprawdę nie lagowało mi chyba jeszcze nigdy. I właśnie ten piasek w dusz, co w poprzednim odcinku się pytałem, mm, y, wiem, co z nim zrobić. Można siać brodawki. I w dzisiejszym odcinku mieliśmy iść do Netheru i zwiedzić mm, tą jakby świątynię. Zobaczcie, tu posadziłem brodawki. Dobra. Yy, mieliśmy iść zwiedzić tą świątynię. Yy, ogólnie już tam do tej świątyni schody z- zrobiłem. I weszłem tylko na mur, tam więcej nie zwiedzałem. Ale dzisiaj też chciałem jeszcze zrobić yy, najlepszy miecz chyba w Minecraft. Ale nie, to nie jest najlepszy, ale bardzo, naprawdę bardzo dobry miecz. Ym, dlatego najpierw sobie zwiedzimy tą świątynię, czy co to tam jest. I wtedy polecimy. Yy, ale głośno, czekajcie. Nie wiem, czy mnie było słychać. Dobra, chyba już mnie dobrze słychać. Dobra, teraz, dobra, tutaj idziemy. I chyba nie dokończyłem. I już zapomniałem w ogóle, co chciałem powiedzieć. Dobra. Wiecie, ile już mam staku tego... Mm, y, to, co parzy. O, tutaj to. To. Tyle mam już tego staku, że naprawdę, nie? Jezu, nie mógłbym teraz spłonąć. Ej, podobno jak się postawi łóżko w netherze i się y, będziemy kładli spać, to ono wybucha. Kiedyś możemy to sprawdzić na odcinku. Na pewno nie dzisiaj, bo dzisiaj dużo roboty jest e, do robienia. Jezu, jak się boję tej lawy, nie? Unikam tej lawy jak ognia. <laughs> Dobra, i tutaj mamy te schody i ogólnie na tamtym y, chodziłem mościku, a tak to nie chodziłem jeszcze nigdzie, także dzisiaj będziemy zwiedzać i oby nas nic nie zrzuciło, bo tam są te blazy. I właśnie y, zdobyłem pałeczkę blaze'a ogólnie, bo wczoraj, y, nie, przedwczoraj mnie zaatakował blaze i właśnie zdobyłem tą pałeczkę.
I, i, i nie wiem, co z nią zrobić. Ogólnie do tej, do alchemii tam y, można te pałeczki na te ognie przerobić. Czy no na te takie jakby ognie i, i ten, i można tam alchemię sobie robić. I potki najważniejsze, potki na niewidzialność. Nie, Blaze! Blaze. A, lamusie ty! O, widzicie? Elo. I już jedna pałeczka. Płomienna y, różdżka. Płomienna różdżka. <laughs> Płomienna różdżka. Dobra. I po tym moście o tutaj chodziłem, tam poszłem do końca, tam nic ciekawego nie ma, tam są te trupy czarne, ale tutaj bym chciał zwiedzić. Ale tutaj chyba nic nie ma z tego, co widzę, ale dobra, idziemy tutaj najpierw. Najpierw. A i właśnie tego jeszcze lamusa tutaj. Ło! Właśnie tego, co mnie teraz podpalił! Tego lamusa też zabiłem i mam te, te, te łzy gasta. Łzy gasta mam. Bo to jest, on się chyba gast nazywa, ale nie wiem. Ło, dobra, tu nic, nic nie ma. Ale tam jest ten gast. Kurde, lamus jeden. Nie wiem, jak go tutaj... Jakoś muszę go ominąć. Eee, czy tutaj jest spawner jakiś? Czegoś? Co tam jest? Czemu coś taka dziwna lawa? Ogólnie nigdy jeszcze nie byłem w takiej świątyni, dlatego to jest dla mnie nowość. Fuck, Blaze. Czekajcie, niech on sobie tutaj podejdzie. On... Dobra, kij, podjeżdżam go. Elo, lamusie, wirusie. Dobra, elo. O nie, nie dał nam pałeczki. Co to mnie bije? Co to ty, kościotrup walony? A! Kurde, nie pokonam go chyba. Mam za duże lagi. Nie pokonam go. Dobra, kochani, umieram. Co jest? Porobiłem go? Lol, porobiłem to chyba tamtego tego. Ej, porobiłem tamtego lamusa. Lol, dobra, idziemy szybko, uciekamy stamtąd. Jak mało serc mam, szybko, muszę coś zjeść.
Dobra, już jestem chyba najedzony, mogłem. Kurde, ciekawe, czy mam jakieś złote jabłka już nawet. What the hell. Jakby ktoś mnie teraz zepchnął, ale bym... O nie, o tego lamusa bym wyjaśnił, nie? Dobra, idziemy tu. No nie, tam są jeszcze te. Kurde, nie wiem, gdzie iść. O nie, Blaze! Nie, czekaj, to był Blaze? Dobra, kij, nie mam czasu, gościu majnowy. Ole bije! A, jaki lamus. Co jest grane? Ej, coś mnie... Coś mi biło? Albo to od tego ognia. Dobra, idziemy szybko, zwiedzamy. Ym, mam ważniejsze sprawy do roboty niż z jakimi lamusami. Dobra, tu jest jakieś pourywane drogi, Jezu. Powiem wam szczerze, nic tu ciekawego nie mam. Chyba, wiecie co? Nie chce mi się chyba tutaj chodzić. Jak na razie nie znalazłem, a zwiedziłem bardzo dużo. Tylko kurde, jak stąd wyjść? Ogólnie nie pamiętam wyjścia. Ej, what the? Jak to skrzynka się tu znalazła? Ej, dobra, ciekawe. Fajnie było, gdyby jakieś diaksy tu były. Ale co? O, sztabki złota, gitara, elo. Dobra, elo, zabieram to. E, dobra, w sumie nie idziemy jeszcze. Jak mają być jakieś sztabeczki złote, to mi się to podoba, panie kochany. Panie kurde. Łocie, panie. Aha. Nie, nie. Enderman. Enderman! Enderman! Nie. Dobra, ej, w sumie niech mnie zabije ten lamus. Albo go ja go zabiję. Elo. On zginął? Je- Jezu, niechcący mu w oczy spojrzałem. Dlaczego? Dlaczego ja? Dlaczego mu w oczy spojrzałem? Nie wiem. Uuu, dobra, najgorsze jest to, że teraz nie wiem, jak stąd wyjść. Jest ogólnie kicha, nie? Bo tego Blaze'a ogólnie tu podjeżdżam i z niego patyki jakieś nie wypadają. Te, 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 te różdżki, coś tam, elo, byku, giniesz, dobra. E, ty! No coś... O, dobra, wypadł patyk. Wiecie co?
Lecimy. Kurde. Dobra, elo! Dajemy nura. Ej, ciekawe, czy wypłyniemy na powierzchnię? Tylko, tylko na powierzchnię. Na powierzchnię spróbuję. Jest, wypłynąłem na powierzchnię. E, dobra, pływamy sobie tutaj. Elo, elo, jak tam życie? Siemanko, siemanko. O, Blaze! Siema, mordo. Ja tonę ogólnie. Elo! Odwróć się. Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, jesteśmy w naszym świecie. Chyba. Tak, dobra. Dobra, niech się wszystko wygeneruje. Okej, i robimy teraz najlepszy miecz w Minecrafcie. Jezu, tutaj. Właśnie! Ile ten odcinek trwa? dziesięć minut. Kurde, no to potrwa dwadzieścia, bo zrobimy najlepszy miecz i jeszcze ym, ogólnie miałem zrobić skarbiec. Ej, ja mam... What? Skąd ja mam tutaj miecz diaksowy? Aha, dobra. Dobra, bierzemy te dwa kilofy tutaj. Zrobiłem sobie ogólnie kilof z jedwabnym dotykiem. Um, ej, a w sumie? Dobry ten miecz. Ale nie, dobra. Bierzemy diaksiki. Ogólnie pakujemy się teraz. I ja chcę robić y, skarbiec. Y, skarbiec chcę robić. Y, dobra, bierzemy wszystkie, wszystkie surowce, bo będę to przerabiał na bloki. I, i, i robimy skarbiec ogólnie. Będzie gites, mówię wam. Ale tego redstone'a już mam tyle, że no szczerze mam dość redstone'a. Yy, weźmiemy sobie teraz lapis, tutaj lazuryt. Dobra, pyk, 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 elo i jeden ten. Dobra, i przerabiam to sobie na bloki. A tutaj nie mogę, to w tym, w yy, craftingu trzeba. Nie w craftingu, tylko w stole rzemieślniczym. Jak to się chyba nazywa? To się crafting chyba po angielsku, nie? Coś, jak, coś, ko, coś koło tego, nie? Dobra, robimy tak. Bloki lazurytu. Tutaj dużo chyba tych bloków wyjdzie. Jeszcze trzydzieści bloków. Chyba. Szybko, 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 szybko. I osiemdziesiąt pięć bloków węgla.
A nie mogę jakoś tego przytrzymać, żeby było szybciej? No, nie mogę, nie mogę, nie mogę chyba. Mm, dobra. Czekajcie sobie. Przejdę tutaj. Okej. Jezu. Matka, jak to się długo robi. Ja osiemdziesiąt pięć bloków tych mam zrobić. Dobra, elo. Dobra, najpierw diaksowe zrobimy. dwadzieścia bloków diaksowych. osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, trzy, dwa, jeden, elo. Dobra, dwadzieścia jeden. E, dobra, najpierw te redstone zrobimy. siedem bloków redstone'a. To i tak w sumie dużo, jak miałem tylko stack redstone'a. Nie no, bez przesady to dużo nie jest raczej. A- Ale dobra, ja chyba zrobię cięcie, bo coś czuję, że to zajmie mi no, trochę czasu jednak. Do